Pojedziemy za chwileczkę tramwajem, który, że tak powiem, otworzy, można powiedzieć, pierwszą, pierwszy odcinek linii tramwajowej wybudowany w obszarze Chełmu, na odcinku od istniejącej pętli do skrzyżowania Świętokrzyska Łódzka. Budowa była realizowana od października dwa tysiące dziesiątego roku i łącznie z przebudową Nowej Łódzkiej kosztowała sto dziesięć milionów złotych. Czyli trzy kilometry linii tramwajowej przybywa do istniejącej sieci tramwajowej.
Jak to wpłynie na komunikację w Gdańsku? W jakim stopniu to ułatwi życie mieszkańcom?
No przede wszystkim mieszkańcy tego osiedla, a jest tam ogromna ilość budynków, będą mogli zjechać do Śródmieścia tramwajem, a niekoniecznie samochodem.
Jaka trasa tego tramwaju? Jeszcze raz?
Będzie to, część linii będzie dojeżdżała do pętli istniejącej na Chełmie, a część linii będzie dojeżdżała do nowej pętli, jaka powstała w obrębie skrzyżowania Nowa Łódzka Świętokrzyska.
Dziękuję.